Jesteśmy już z naszym gościem. Od samego początku programu obiecywałem, że pan Marek Walenciak do nas dotrze. Marek Walenciak z firmy Walmar Plus. Udało się, chociaż trochę problemów dzisiaj mamy na naszych poznańskich drogach.
Przez te korki, no i przez przypadki, które się zima nas zaskoczyła. O tej zimie będziemy mówić, a przecież ona już nas zaskoczyła właśnie dziś. To jest świeży temat, <laughs> bardzo gorący, bo korki na drogach, no nieziemskie, trzeba bardzo uważać, żeby gdziekolwiek się dostać dzisiaj.
No właśnie. Tak. Szkoda, że pan tydzień temu do nas, tydzień wcześniej do nas nie przyszedł, bo wtedy myślę, że część kierowców, która posłucha pana rad, bo mam nadzieję, że pan dzisiaj takie rady dla nas przygotował, miałoby dzisiaj o wiele, o wiele łatwiej.
Mam taką nadzieję. No byłoby łatwiej, natomiast jak zwykle co roku zima nas zaskakuje. Niby się mówi, że nie zaskoczy zima nikogo, bo przecież to można przewidzieć, ale jednak jak się to dzieje rano, w nocy, śnieg pada, jest bez problemu, wtedy można stwierdzić, że jednak coś się dzieje, a ludzie nie patrzą na to, bo cały czas nie widzą tego, nie jest to namacalne, czyli nie ma śniegu, nie jest ślisko, nie pada ten śnieg, więc dają sobie na razie odpocząć, jeśli chodzi o akumulatory, o opony, a przecież to przede wszystkim to jest powodem tego, że później źle się jedzie, nie?
No właśnie, dzisiaj śniegu trudno nie zauważyć, piękne, ośnieżone dachy.
Dzięki oponom. Tak.
Na dachy można sobie popatrzeć, gorzej z drogami, bo od tych dróg tak naprawdę zależy nasze bezpieczeństwo, chociaż my także sami możemy swoje bezpieczeństwo poprawić. Może zacznijmy od akumulatorów.
Akumulatory to, jeśli chodzi o obsługę akumulatora, to zawsze przed tą zimą trzeba go sprawdzić. Tak jak wspominałem w poprzednim programie, że trzeba latem koniecznie sprawdzić po ukończeniu się lata akumulator, ponieważ on wyparowuje. Natomiast w tej chwili może to mieć skutki jego gęstość elektrolitu, który się w nim znajduje i to by trzeba koniecznie sprawdzić. Stosuję taki przyrząd, który jest bardzo prostym przyrządem, gdzie się bada właśnie zawartość akumulatora, jego elektrolitu w akumulatorze.
Elektrolitu.
Jego zawartość można zbadać poprzez naciągnięcie tutaj tego płynu i wtedy to skala pokaże, jaka jest wartość danego akumulatora.
Jeżeli czerwony wskaźnik oznacza, że tego elektrolitu jest za mało.
Oczywiście trzeba się udać albo po nowy lub do jakiejś stacji diagnostycznej, gdzie panu stwierdzą, gdzie stwierdzą nam, jaki jest stan tego akumulatora ogólny. Jeśli jest na zielonym, można spokojnie, sprawdzając wodę, elektrolit, można spokojnie nim pracować i jechać.
To nie jedyny płyn, od którego nasze bezpieczeństwo w samochodzie zależy.
Tak, to nie jest jedyny płyn. Następnym płynem, który się też sprawdzać i powinno się sprawdzić przed właśnie zapowiedziami zimy, to jest płyn w układzie chłodzenia. Układ chłodzenia silnika jest płynem tłustym i niezamarzającym, natomiast jeśli się tego nie sprawdzi, możemy się rozczarować, ponieważ rano się budzimy, a silnik może być zamarznięty, czyli traci na wartości ten płyn. Powinno się co roku go zmieniać. Jeśli o tym zapomnimy i nie zrobimy tej czynności, możemy się rano obudzić z zamarzniętym silnikiem i oczywiście nie wyjedziemy do pracy, co skutkuje potem dalszymi konsekwencjami. Dodatkowo jeszcze konsekwencje silnika będą takie, że wszystkie uszczelki, które są w nim zawarte, gdzie płyn przepływa, będą już uszkodzone, będą nadmiernie uszkodzone i wtedy będzie to problem dość duży. A poza tym, jeśli chodzi o płyny, to też jest taki przyrząd podobny jak ten, czyli jest w tej samej firmy, gdzie można w taki sam sposób zbadać płyn, jego stopnie zamarzania.
Tak?
Bo to jest ważne. Naciągając tutaj taką samą rureczką ten płyn do tego wskaźnika, można się dowiedzieć, jaki ten płyn jest, jaki ma zamarzanie i czy w tej zimy jeszcze może być używany, czy już musi być wymieniony.
Tak.
Takie zwykłe przyrządy nie są drogie, natomiast są to przyrządy, które pomagają stwierdzić coś takiego, co jest przymusem, bo to powinno się naprawdę bardzo mocno sprawdzać, tak jak olej w samochodzie, wchodząc do samochodu, płyn chłodniczy i akumulator są trzy podstawowe rzeczy, które trzeba sprawdzić.
O płynie do spryskiwaczy to już nie będziemy nic mówić.
Płyn do spryskiwaczy zawsze przed zimą, tak jak płyn do chłodnic, należy spuścić stary, letni właśnie, bo bardzo często się zdarza, że zapominamy o tym, że trzeba dolać zimowego, gdzie znajduje się w zbiornikach jeszcze płyn letni.
Letni.
I on oczywiście zamarzanie ma obniżone i zamarza, gdzie wtedy jest to problem z wycieraczkami, a wiadomo jak przeszkadza, kiedy jest śniegowe, czy śnieg pada, żeby wycieraczki ładnie zbierały, to musi być płyn na szybie.
Panie Marku, dzisiaj największe korki, tak jak Pan mówił, na ulicy Bukowskiej, chociaż ja podejrzewam, że w godzinach popołudniowych to największe korki będą przy wulkanizatorach.
W tej chwili się rozładowują te jak zwykle ranne godziny powodują to, że jest nasilenie ruchu do pracy, ale trzeba bardzo uważać na opony, bo przecież te opony, które w tej chwili są, niektórzy zapomnieli, bo tam, jak na początku programu wspomniałem, tego się nie pilnuje na pewno, bo nie widzimy tego.
No właśnie.
I ach, zrobię, jak zacznie padać lub zapowiedzą śniegi na jutro, to ja to zrobię. Okazuje się, że nieprawda, bo to trzeba zrobić przed, już tydzień lub dwa przed. A zapowiedzi są pogodowe takie, a nie inne i to trzeba zrobić już, nie?
Opony to jest podstawa.
Opony to jest podstawa. Przede wszystkim, kiedy się ma letnie opony, opanowanie kierownicy jest właściwie zerowe. Tego nie idzie opanować. Samochód idzie w tą stronę, gdzie jego poślizg będzie i nie opanujemy. No, zawodowcy tylko potrafią opanować przeciwstawne koła kierownicze, ale tylko wtedy, kiedy są zawodowcy. A wiadomo, że amatorzy jeżdżą w większości na drogach, a nie zawodowcy. I tutaj stwarzają problemy nie tylko sobie, ale też innym użytkownikom drogi. Tak jak dzisiaj na ulicy Głogowskiej zginęła młoda dziewczyna, która poślizgnęła się, to jest śliskość. To jest właśnie to, jeśli ona się poślizgnęła, też ma obuwie swoje, ma bieżnik, poślizgnęła się i zginęła na miejscu pod tramwajem, także my możemy zginąć pod samochodem, nie? Pod jakimś ciężarowym, czy w swoim samochodzie, jadąc niby bezpiecznie, a możemy się narazić na właśnie zderzenie lub wypadek, który może ulec.
W zimę też warto zadbać o hamulce.
No to jest też rzecz ważna, tak jak opony, to też powinno, przy wymianie już właściwie opon, powinno się sprawdzić te hamulce. Też są oczywiście przyrządy do płynów, sprawdzania płynu hamulcowego, natomiast to Normalny użytkownik samochodu tego nie robi. Robią to już wykwalifikowane warsztaty samochodowe, gdzie w tym momencie oni stwierdzą, czy ten płyn należy wymienić i czy powinno się zmienić wtedy klocki hamulcowe. Ważną rzeczą jest, widzi pan, to, że jeśli nierównomiernie hamują hamulce przednie i tylne, one muszą współdziałać ze sobą. Narażenie się na śliskim terenie, na zimowym terenie, na zły układ hamowania kół, jedno mocniej, drugie lżej, samochód momentalnie się obraca i źle to wpływa na jazdę i dlatego też powinny być te opony.
Tak.
Bo jedno z drugim, dobry hamulec, dobra opona, już jest połowę sukcesu, tak jak mówi powiedzenie.
Tak, wszystko jest tak naprawdę powiązane ze sobą, tylko zastanawiam się, w zagadnieniu dostałem jeszcze temat szyb. Jak szyby mogą wpłynąć na nasze bezpieczeństwo?
I to bardzo. Tak jak wspomniałem już, że trzeba mieć płyn ze spryskiwaczy, tu Państwu przyniosłem nie płyn do spryskiwaczy, tylko rzecz, którą bardzo ważna i bardzo często powinno się używać. Jest oczywiście na rynku znany skrobaczek do skrobania szyb rano, bo wiadomo, są zamarznięte. Tym skrobaczkiem można ładnie oskrobać szybę i zamieć nadmiar tego śniegu. Ważna rzecz jest jedna, że można zastąpić to albo jedno, albo drugie. Bo jedno i drugie jest skuteczne. Skutek większy, jeśli chodzi o odmrażacz, to jest odmrażacz do szyb. On nie rysuje nam szyby, gdzie w późniejszym okresie nie będzie znamion porysowania i złej tej szyby, złej widoczności.
Tak.
Natomiast taki odmrażacz do szyb można popryskać, chwilę odczekać i ten na pewno skutek będzie prawidłowy. Odmrozi się szyba i nie trzeba wtedy rysować tej szyby przez ten układ tej skrobaczki.
Na pewno wygodniejszy jest odmrażacz do szyb, ale czy jest szybszy?
Oczywiście jest szybszy.
Jest szybszy jednak.
Jest szybszy, ponieważ żeby zeskrobać szybę, jest to jakaś powierzchnia, skrobi się jednostajnymi ruchami. Tutaj, kiedy pan popryska, szybciej popryska i ta wycieraczka, która się już, znaczy szyba odmrożona, wycieraczka zbierze za jednym zamachem od razu. Nie traci to na wartościach szyby, ale też przede wszystkim nie traci na wartościach gumka wycieraczki, która nie jest narażona na ostre krawędzie zostawionego lodu. Dlatego powinno się używać spryskiwacz i ewentualnie jeśli nie idzie, to wtedy tym zmiotką. Co ważną rzeczą, jeszcze dodam chwilę, rzeczą jest zmiecienie śniegu z dachu.
Rozumiem, panie Marku, my... Z dachu.
To jest bardzo ważna rzecz. Kiedy z dachu wszyscy szybko, szybko na bokach widoczne, miejsca widoczne są wymiatane taką zmiotełką, natomiast nikt nie dba o dach i przód maski samochodu. Kiedy ten w jeździe szybszej śnieg zostaje z tyłu zdjęty z dachu lub przedniej maski, Następny użytkownik z tyłu drogi dostaje tym śniegiem prosto w oczy i może spowodować panikę, a co skutkuje potem wypadkiem.
Rozumiem. Panie Marku, bardzo dziękuję za wizytę w naszym studiu. Bardzo ważne informacje.
Ja też dziękuję.
O tym śniegu teraz szczególnie powinniśmy pamiętać, bo ten śnieg niestety w końcu do nas dotarł.
Już się zaczął.
Tak się wszyscy cieszyliśmy, że Wielkopolskę w ten weekend śnieg ominął, że zima ominęła, ale jednak swoje zima już zrobiła, a niestety będzie gorzej. Podobno w połowie miesiąca minus 15, nie wiem, czy pan słyszał.
Tak, słyszałem, że będzie minus 15, ale śnieg nie jest taki zły. Ważne, żeby był śnieg i żeby rozsądek jeszcze do tego był w ludziach, to i śnieg jest potrzebny, i mróz jest potrzebny, i wszystkie te aury, które są u nas w kraju.
Tak, i myślę, że te przyrządy, które dzisiaj pan Marek do nas dzisiaj przyniósł, również przydadzą się w każdym samochodzie.
Polecam.
Bardzo dziękuję za wizytę w naszym studiu.
Mi też mi było.
Naszym gościem był pan Marek Walenciak z firmy Walmar Plus. Drodzy Państwo, my się na dzisiaj już będziemy żegnać. Niestety musimy jechać na ulicę Bukowską. Podobno zakorkowana, tak pan Marek mówił, ale my musimy jechać na lotnisko Ławica, bo tam dzisiaj ląduje Dreamliner. Zapraszam na raport o godzinie 18:30, tam szersza relacja z tego wydarzenia. Na dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.